3 dni pełne spotkań z nauką, eksperymentów, pokazów i inspirujących rozmów. Za nami weekend z nauką w Radomiu. Wydarzenie zorganizował Miejski Ośrodek Kultury Amfiteatr, a jego celem była popularyzacja nauki w ciekawy i przystępny sposób.
Jest to inicjatywa mająca na celu popularyzację nauki, popularyzację w najlepszym tego słowa, mam nadzieję, znaczeniu. Staram się, żeby goście i różne atrakcje, które się w ramach tego weekendu dzieją, żeby były po prostu takie, które są ciekawe, są atrakcyjne i żeby przyciągać jak największą liczbę osób, bo myślę, że warto rozumieć, czym jest nauka.
W ramach wydarzenia uczestnicy mogli odwiedzić laboratoria Instytutu Technologii Eksploatacji, posłuchać wykładów o sztucznej inteligencji, a także wziąć udział w rozmowach z wybitnymi naukowcami, m.in. profesorem Włodzisławem Duchem i profesorem Andrzejem Draganem.
Wczoraj też miałem przyjemność rozmawiać z profesorem Włodzisławem Duchem, świetnym specjalistą od sztucznej inteligencji. To jest bardzo ważny, aktualny temat, jeden z najważniejszych, jaki się obecnie dzieje w nauce. No a za chwilę rozpocznie się rozmowa z jednym z najbardziej znanych w Polsce uczonych, czyli z profesorem Andrzejem Draganem. Znany, świetny uczony, bardzo ciekawie się z nim rozmawia. Będę z nim miał przyjemność rozmawiać na temat sztucznej inteligencji i przyszłości nauki.
Nie zabrakło także odkryć z przeszłości. O śladach neandertalczyków sprzed 70 tysięcy lat znalezionych pod Zwoleniem opowiadali badacze z Uniwersytetu Warszawskiego i Państwowego Muzeum Archeologicznego. W weekendowy finał włączyły się też lokalne i ogólnopolskie instytucje naukowe. W kamienicy Deskurów odbyły się pokazy, warsztaty i eksperymenty dla całych rodzin.
Będą pokazy, warsztaty i eksperymenty. Instytucje z Radomia i spoza Radomia. Będzie Instytut Technologii i Eksploatacji, będzie Uniwersytet Radomski z 5 wydziałami. Będzie Centrum Nauki Kopernik. To jest tylko część instytucji, która się pokaże. Będzie Flyport by Baltona, czyli będą eksperymenty związane z awiacją, z lataniem.
Weekend z nauką w Radomiu pokazał, że nauka może być fascynująca i bliska każdemu, niezależnie od wieku. Wszystkie wydarzenia odbyły się z wolnym wstępem, a projekt został sfinansowany ze środków gminy miasta Radomia.